Siemanko, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj w ramach serii Gdzie zdobyć zaprezentuję wam, gdzie zdobyć nową. Nową, nowę, no to już zależy, jak wy chcecie odmieniać. Ja akurat powiedziałem w ten sposób i sorry, jeżeli komuś nie spodobała się ta odmiana. W każdym razie, główny schemat tej postaci możemy kupić na rynku za trzydzieści pięć tysięcy kredytów. A wszystkie części tej postaci możemy zdobyć, wykonując misję na marsz. O ile dobrze czytam nazwę tej misji, jest to misja zabójstwa na Europie i musimy w ramach tej misji zabić jednostkę Raptor. Oczywiście link do walki z tym bossem zamieszczam w opisie. A klasycznie szansa procentowa na zdobycie wszystkich komponentów wygląda następująco. Powłoka i neuroptyka trzydzieści osiem i siedemdziesiąt dwie setne procent szans oraz systemy dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt sześć setnych procenta szans. Innego sposobu na zdobycie tej postaci nie ma, no chyba że chcecie kupować ją za platynę. Tym samym wyczerpałem cały temat dotyczący tego, gdzie zdobyć nową. Nowę? Naprawdę, zabijcie mnie. Dowolna interpretacja odmiany. <laughs> Chyba że jest to jakiś yy, zapalony polonista i napisze mi w komentarzu, jak to prawidłowo odmienić, to będę się stosował. W każdym razie, jeżeli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście suba z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych poradników na moim kanale. Oraz w komentarzach piszcie mi, jakie przedmioty jeszcze chcielibyście zobaczyć w ramach serii Gdzie zdobyć. A teraz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!